Kochani, ponownie Was witam na moim kanale Ezo Tarot. Wszystkie nowe osoby serdecznie chcę powitać, wszystkie osoby, które są ze mną od dawna również. Kochani, dzisiaj, w dniu dzisiejszym robimy sobie uczucia związane z tą osobą. Analiza, być może, no tak jak kiedyś też nazywałam, kim dla niego jesteś lub dla niej, kim jesteś dla tej osoby. Zobaczymy, co nam przy tym czytaniu wyjdzie. Ostatnie czytanie mnie bardzo zaskoczyło, szczególnie dla karty numer dwa. Zobaczymy, jak karty tym razem nam zarezonują, co nam pokażą, jakie informacje usłyszycie od moich kart. Kochani, e, oczywiście, jeżeli filmiki Wam się podobają, moje czytania, to jak ja patrzę na tarota, jak je widzę, jak widzę, jak czytam z moich kart. E, przypominam, że stawiam tarota intuicyjnego, niewyuczonego. E, tak, to po prostu subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie. Oczywiście łapki w górę, no to to po prostu dla mnie to miód na moje serce. Kochani, przechodzimy, nie przedłużam. Karta numer jeden dla Was. Królowa Kielichów, kochani, przepiękna karta, Królowa Kielichów. Przyjrzyjcie się, pomyślcie, zatrzymajcie, przystopujcie. Czy ta karta z Wami synchronizuje, czy Wam odpowiada, czy coś do Was przemawia. Karta numer dwa. Dziewięć kielichów. Też przepiękna karta. Ja zawsze siebie widzę w tej karcie. Tajemnicza, taka nieobecna. No, super karta, super karta. Dziewięć kielichów. Czy ta karta coś Wam mówi? Czy coś Wam chce przekazać? Czy czujecie ten magnes do tej karty? Jeżeli wybraliście, no to zaczynamy czytanie docelowe. Zaczynamy od karty numer jeden. No i kochani, pierwsze pytanie do kart. Pierwsze pytanie do kart, oczyszczę je najpierw sobie. To kim Ty właściwie dla niego lub dla niej jesteś? Kim jesteś dla tej osoby? Kim jesteś dla tej osoby? Kim jesteś dla tej osoby? Co znaczysz dla tej osoby? O której myślisz oczywiście. O, jakaś kłótnia przed Wami, przy Was w ogóle, bo to może być, mogło to już mieć miejsce, jest po prostu w, w danej chwili. Kim jesteś dla tej osoby? Dla osoby, o której myślisz.
Bratnią duszą, jesteś bratnią duszą dla tej osoby. Jesteś taką osobą, która... Mm, ta, on ma w sercu lub ona walkę o ciebie. Co to oznacza? Ym, chce być z tobą, nie może być z tobą. Jak z tobą nie jest, to chce. Jak chce, to nie chce być. I tak w kółko. Bardzo burzliwa relacja między wami. Bardzo relacja, nawet bym powiedziała, dla niektórych z was toksyczna. Taka, yy, no, napełniona emocjami. Zobaczcie, karta pod spodem. Emocjami, zranieniem, tęsknotą. No, ciężka relacja, kochani, ciężka relacja między wami. Niespełnionym uczuciem. Zobaczymy, kochani, czego ta osoba, czego, nie czego, tylko co. Co ta osoba czuje do ciebie? Ty każesz jej zdecydować. Bratnia dusza. Po raz kolejny. Po raz kolejny bratnia dusza. Wow. Druga karta, która o tym mówi. Ty każesz jemu lub jej zdecydować. Lub jeżeli karty w drugą stronę rezonują, jeżeli ty kogoś masz, to on tobie każe zdecydować, wybrać. Lub ona. Tak? Co ta osoba czuje do ciebie? Czuje się zraniona, niezrozumiana, pokrzywdzona. Może nie do końca słusznie, ale trochę winy twojej w tym jest też. Bo chcesz coś, czego teraz mieć nie możesz. Co ta osoba czuje do ciebie? Tęsknotę, żal i smutek. Zranienie na zasadzie ona chce być z tobą. Ona chce być z tobą. Tęskni. Tęskni, <laughs> no zobaczcie, no po prostu nie. Ja oszaleję z tymi moimi kartami, oszaleję. To są moje przyjaciółki, ale po prostu robią co chcą u mnie. Robią co chcą na kanale. Kochani, e, no magik, no magik, no jak nic magik. E, ta osoba umie zaczarować twoją rzeczywistość. Umie ci wytłumaczyć wszystko. Wszystko. Umie ci przetłumaczyć wszystko, wyjaśnić wszystko. Ty wierzysz we wszystko. Tak to mi wychodzi. Wierzysz lub chcesz wierzyć, powiem tak. Ale ona naprawdę, ta osoba cię kocha w sercu, ma cię w sercu, myśli o tobie w, w głowie. W sercu jest zranienie, tęsknota, żal, smutek, rozłąka, jakaś odległość, która was dzieli.
Hm. Kochani, no to może sprawdzimy, czego ta osoba Ci nie mówi. Czego nie chce Ci powiedzieć. Powiem Ci tak, nie do końca. Nie do końca. Eee, ta osoba nie mówi Ci, że jej zależy też na kimś innym, nie tylko na Tobie. Że nie potrafi się zdecydować. Tu ta osoba może mieć dzieci. Tu dzieci ją trzymają przy jej własnym domu. Czego ta osoba Ci jeszcze nie mówi? Że się boi, że coś się wyda między wami. Lub że coś za szybko się toczy, za poważnie przebiega, że ten czas, który ona potrzebuje, jest za krótki na to, żeby między wami coś mogło być więcej. Zobaczymy cel waszej relacji. Cel waszej relacji. No i zobaczcie, no ja po prostu oszaleję. Na ten moment rozstanie. Na ten moment rozstanie, relacja w zawieszeniu. Na ten, na ten moment, na tą chwilę stałej relacji z tą osobą nie widzę. Co to oznacza, zobaczymy dalej w kartach. No co te karty takie nieprzychylne? Yy, to może no nie. To może oznaczać dla Was, zobaczcie, po raz kolejny karta. Tęsknoty, rozstania, załamania nerwowego, bezsilności, znudzenia, znużenia, zmęczenia obecną sytuacją i bez, no tej bezsilności takiej naprawdę dużej. I karty, które mi tutaj wyszły, cel waszej relacji to może być romans, namiętność, chemia, zbliżenie, ale przynajmniej na najbliższe miesiące, przynajmniej, bo karty mi tutaj nie mówią na dziesięć lat do przodu, na najbliższe miesiące to będzie relacja, która może się zakończyć rozstaniem, jeżeli ty będziesz naciskać, jeżeli będziesz chcieć coś więcej. Na ten moment to jest, karty mówią, ciesz się tym, co jest wam dane, ciesz się chwilą, ciesz się tym, że jesteście razem. Na tą chwilę nic więcej z tego nie może być, bo sytuacja tu jest bardzo skomplikowana. Tak? Nie wiem, czy coś z tego rozumiecie, ale tak to widzę. No i zobaczymy, kochani, tą szczęsną, nieszczęsną kartę radę dla Was. No coś te karty, coś się u Was dzieje, coś się u Was dzieje, że te karty mi tak wychodzą. Jest takie zagmatwanie, zaplątanie.
Karta rada? Od razu Ci mówię, skup się na sobie. Nie oglądaj się za swoimi plecami, nie zwierzaj się nikomu. Nie rozmawiaj na pewne tematy, bo ktoś to może obrócić przeciwko Tobie. Coś może być, mm, powiem, powiem tak, jeżeli jesteś w trójkącie miłosnym, ktoś może powiedzieć, kurczę, rozbiłaś komuś rodzinę, weszłaś komuś z butami, co jest nieprawdą, bo tamta osoba nie jest do końca szczęśliwa, no nie jest szczęśliwa. Człowiek, który zdradza, nie jest szczęśliwy w obecnym związku. Nie oszukujmy się. Coś jest na rzeczy. Ktoś z kimś jest na siłę. Ktoś z kimś jest z jakiegoś powodu. I dlatego nie może być z wami. Także tu jest skup, skup się na sobie, nie myśl, nie myśl, nie rozdrabniaj na części pierwsze. Tyle dla karty numer jeden, kochani. Tyle dla karty numer jeden. Przechodzimy do karty numer dwa. I jest karta numer dwa. Karta dziewięć kielichów. Kochani, oczyszczam karty. Chociaż wiecie co? Może zobaczymy tą talią tym razem. Jakoś taka myśl mi przyszła. Eee, no i dobra. Kim dla niego jesteś? Kim ty dla niego właściwie jesteś? Kim jesteś? Nie, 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 nie. Albo tak, tak, tak. Bratnią duszą, kochani, on nie umie docenić tego, co ma. On nie umie. Lub ona. Nie umie. W ogóle ma wygórowane takie pragnienia, potrzeby. Ty czemuś nie sprostasz, ty, ty czegoś mu nie dajesz. Lub ty za dużo chcesz. Ale karta bratniej duszy, karta bratniej duszy, uczucia, namiętności. Ta karta często się wiąże dla mnie z kartą romansu też poniekąd. Osoba, która, która nie umie dać szczęścia drugiej osobie. W sensie takiego, takiej wrażliwości, romantyzmu. Tu jest bardziej szczęście, takie przyciąganie, takie nawet dla, dla części z Was to będzie platoniczne uczucie w ogóle. Może nawet nic między Wami nie być fizycznie, a jednak Wy coś czujecie, jakbyście się znali milion lat. Kochani, kim Ty dla niego jesteś? Bratnią duszą. Każde Wasze pytanie, karta, zobaczcie, jaka mi wpadła z innej talii. Każde Wasze pytanie, kim Ty dla niego jesteś, bratnią duszą, to jest odpowiedź jednoznaczna. Karta jakiejś kłótni, konfliktu, czegoś, co się wydarzyło między Wami, niefajnego, pomiędzy się zadziała. Zobaczymy, czego on od Ciebie oczekuje.
<laughs> Nie, no oszaleję za chwilę. Oszaleję. Król kielichów. Król namiętności, pożądania, pragnienia. On oczekuje od ciebie romansu. Dla części z was niestety przygody, ale dla części to będzie no fizyczność, no kochani, no fizyczność. Fizyczność, ale też nie zrozumiejcie mnie źle. Nie taka pusta fizyczność na zasadzie, że on was potraktuje jak zabawkę. Nie. On, zresztą wy to czujecie, ja nawet wam nie muszę na pewno tego wyjaśniać. On będzie dla ciebie wszystkim. Ty będziesz dla niego wszystkim. Świat się zatrzyma. W pewnym momencie wyczujecie, że jak jesteście razem, to wszystko stoi w miejscu. Kochani, dla części z was osoba, o której mówię, będzie spod znaku strzelca lub ryb. Karty mogą rezonować w drugą stronę, czyli wy możecie tak samo oddziały-, oddziaływać, e, czyli wy możecie być spod znaku strzelca lub ryb. Magia. Magia, kochani. No takie karty, no takie karty przy jednym, czego oczekuję i, i kim jesteś, bratnią duszą jak nic. No i pytanie, co on do ciebie czuje lub ona, kochani. Co on do ciebie czuje lub ona. Ale tu naprawdę bardzo dużą rolę odgrywa fizyczność. Tylko właśnie nie potraktujcie tego źle, bo to nie jest taka fizyczność na zasadzie o, on chce mnie wykorzystać, ona chce się zabawić. Nie, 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 nie. To jest coś dużo głębszego i osoby, które czekają na tą informację, to wiedzą, o czym mówię. I zobaczymy, co on do ciebie czuje. Ale powiem wam, że nawet jakbym nie wyciągała kart, on nie wie, co zrobić. On nie wie. On nie wie, co zrobić lub ona. Ta osoba nie wie, co zrobić. Jest w zawieszeniu. W sytuacji takiej, że oczywiście mogłaby podjąć decyzję. <laughs> O rany, karta diabła, kochani. Wszystko zaczyna pasować. Wszystko zaczyna pasować do siebie. On ci da takie szczęście, jakiego żaden mężczyzna ci nie dał. Ona ci da, ona ci da takie szczęście, jakiego żadna kobieta ci nie dała. Ta osoba ma taki magnes wokół. To coś ma w sobie, co nie pozwala ci o niej zapomnieć. Tak? I to działa w dwie strony. Ta osoba to zdobywca. To jest osoba pewna siebie, osoba, która wie, czego chce. Ty tu jesteś, brzydko mówiąc, pikuś, pan pikuś lub pani pikuś, jak to się mówi, na straconej pozycji. Bo nie oprzesz się urokowi tej osoby, bo nie, nie przeciwstawisz się jej magii, tak?
Jej dusza jest bardzo taka silna, energetyczna i przyciągająca, magnetyczna. Co ona czuje do ciebie? Ona teraz na ten moment jest zagubiona. Jest w zawieszeniu, nie wie co zrobić, nie wie jaką podjąć decyzję, nie wie czego chce, nie wie, yy, czy w dobrym kierunku podąża. Ale z ciebie nie zrezygnuje. Zobaczymy, czego ta osoba ci nie mówi. Kochani, te karty wychodzą coraz bardziej bogatsze w emocje. Za każdym rozkładem dla Was to widzę po prostu takie emocje. Czego ta osoba ci nie mówi? Że się boi. Że wcale nie jest tak, jak ona ci mówi. Ona próbuje udawać przed tobą taką twardą, taką osobę. Wiem, czego chcę, co ty im będziesz mówić. Jest tak, tak i tak. Nie, nie. To tylko maska. To jest tylko takie złudzenie. Ona jest wewnątrz bardzo wrażliwa, bardzo delikatna. Bardzo łatwo tą osobę można urazić. Ale mimo tego próbuje... Podejrzewam, że tutaj, tak jak mi wychodzi w tych kartach, to mogła być zraniona, kiedyś zdradzona, yy, mogła mieć ciężkie chwile w życiu lub ciężkie dzieciństwo. Ona się broni, wzbrania przed uczuciami, przed zranieniem szczególnie. Nie chce kogoś pokochać, bo nie chce być zraniona. Tak mi się to pokazuje. Co ta osoba, albo nie, co ta osoba, tylko cel tej relacji między wami. Cel relacji między wami. No kurczę, no powiem wam tak, cel. Oh, od tęsknoty po pragnienie. Od rozstania po spotkanie. E, cel jest taki, że nie ma celu. Nie wiem, jak wam to ująć w słowa, ale wy wiecie, jaka jest droga przed wami. Jak postąpić, jak to wszystko wygląda realnie, ale wy nie chcecie wiedzieć. Wy czujecie to w sercu, ale nie chcecie tego czuć. Wy wiecie, jak jest, ale nie dopuszczacie tej myśli do siebie. I to działa w dwie strony, kochani. I to działa w dwie strony. Nie chcecie patrzeć, nie chcecie myśleć. I może i dobrze. Cieszmy się chwilą, cieszmy tym, co jest nam dane tu i teraz. Zobaczymy kartę radę dla Was. I karta rada, przede wszystkim tu mi jedna karta... Karta rada, która jeszcze mi, mi wcześniej wy, wyszła, wypadła, niechcący przekręciła się, jak tasowałam karty. Nie walcz, nie warto. Nie denerwuj się, nie warto. Nie wal głową w mur, nie warto. E, tu jest nowy etap w życiu przed wami. Być może z tą osobą, o której myślicie, ale być może po prostu nowa miłość na horyzoncie. To, jak ty się zachowasz, zależy od ciebie.
Ktoś się pojawi, ktoś się pojawi. Być może ktoś wróci do Ciebie. O kim myślisz, o kim marzysz, kogo pragniesz. Kochani, tyle ode mnie dla Was. Jeżeli Wam się podobało, jesteście nowi na moim kanale, subskrybujcie. Oczywiście zawsze miło mi czekam na Wasze komentarze. Łapki w górę, głowy do góry, serca do góry. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Widzimy się w kolejnym czytaniu na moim kanale. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło, cześć.